Dzień dobry. Iławka rzeka. Płynie sobie, płynie po iławskiej krainie. I tutaj przechodzimy sobie przy Iławce na teren Kuźni Talentów. I w ramach Dnia Biologii i Biotechnologii znajdują się tutaj różne stanowiska. Tu akurat pokazuję dwa obok siebie, a później pokażę kolejne. Do jednego z nich podejdę i zrobię króciutki wywiad.
Tutaj będzie mało widać.
I właśnie tutaj pan Krzysztof Kurpiecki, no, znany mi sprzed roku z wyprawy jako przewodnik po lesie. Bardzo ciekawa była ta wyprawa i dalej pan organizuje co jakiś czas takie wyprawy, ale w dniu dzisiejszym na stanowisku jest biologii syntetycznej i właśnie <laughs> chciałabym <laughs> usłyszeć, co to jest za cudo dosłownie.
Co to za cudo jest? Więc w biologii syntetycznej tworzymy nowe organizmy z tych, które już są, czyli bierzemy kawałek jednego organizmu, wkładamy do drugiego i w ten sposób robimy nowy organizm. Kiedyś to się generalnie nazywało inżynieria genetyczna, ale teraz to wszystko jest trochę bardziej rozbudowane i te procesy robienia nowych stworzeń są właśnie bardziej skomplikowane. Jest ciężko to, nie wiem nawet od czego zacząć. Tutaj mamy symboliczne DNA i RNA, czyli kody, które istnieją w naszym organizmie. I te kody możemy edytować. I chcemy edytować te kody tutaj w Iławie, dlatego że myślę, że to jest rewolucja taka, jaką był komputer w latach 80. A w latach 80. w edukacji w Iławie brakowało narzędzi, żeby się tej informatyki uczyć, brakowało komputerów. Teraz warto zadbać o to, żeby były narzędzia do uprawiania biologii syntetycznej i dlatego te stoisko jest takim początkiem prób stworzenia w Iławie laboratorium, przynajmniej edukacyjnego, biologii syntetycznej. A co i jak robić, no to jest już dłuższa historia. Tutaj mamy DNA, polimerazę, rybosomy i tak dalej, ale najciekawsza sprawa, którą mamy tutaj, to odczynniki polskiej firmy, które każdy może kupić. Każdy, no praktycznie każdy, kto ma jakiś sprzęt, może edytować geny. Czy o tym, jak to się robi, mówimy, czy...
No właśnie zastanawiam się, no ale gdzie można by było ten temat zgłębić albo tak praktycznie jakby dotknąć tego tematu? Czy dzisiaj na stoisku właśnie?
Mogę zacząć to tłumaczyć, ale zajmie to 5-10 minut.
Aha.
Możemy to zrobić w każdej chwili.
Dobrze, czyli osoby, które by tutaj przyszły, mogą jakby temat biologii syntetycznej Tutaj u pana na stoisku dotknąć tego tematu, że tak powiem, tak?
Tak, możemy to wyjaśnić od początku na prostych przykładach właśnie takiego RNA czy DNA, które
Oj, spadło coś.
tworzy nam białka. To możemy zrobić obrazowo. Pokażę też na komputerze, nie mam tego jeszcze włączone, ale mamy program do edycji genów, to się nazywa Benchling. Za chwilę to włączę, będzie można spróbować. Mam też wirtualną rzeczywistość, na której dzisiaj pokażę wnętrze komórki w ruchu. I też mamy program do tworzenia nowych białek czy lekarstw używany profesjonalnie. Chciałbym wszystkim pokazać, że te wszystkie narzędzia, dzięki którym możemy bawić się w inżynierię genetyczną czy biologię syntetyczną, są dostępne dla nas tutaj w Iławie, tylko że potrzeba nam trochę wyposażenia laboratorium. A poza tym wszystko jest na rynku do kupienia za niewielkie pieniądze i możemy to robić. Są reagenty, są programy, jest oprogramowanie, generalnie mamy wszystko.
No, bardzo ciekawy temat, ale dla mnie to był tak jakby no, trudny.
No właśnie możemy wytłumaczyć, co to jest kod genetyczny. Na przykład w informatyce mamy taką komórkę, o, takie narzędzie. Wszystko, co jest w takim narzędziu na podstawowym poziomie, to są zera i jedynki. 0, 1, 0, 1, 0, 1. Każdy program ma 0 i jedynki. Nasz kod genetyczny, DNA, który mamy w komórkach, to też coś takiego, tylko bardziej skomplikowane. Zamiast 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1, nasz kod składa się z czterech zasad, par zasad i mamy tutaj zamiast dwóch możliwości 0 i 1, cztery możliwości, czyli tutaj powiedzmy mamy, tu będzie lepiej widać, cztery kolorki. Jeszcze biały. I mamy ten kod genetyczny, w którym te pary zasad się powtarzają i ciągną. Każda nasza komórka ma ponad 3 miliardy takich par zasad, bo DNA jest podwójne, tutaj są dwa łańcuchy, RNA jest pojedyncze, ale to w tej chwili nieważne. I w tym naszym DNA, które ma 3 miliardy takich zasad, zakodowane jest właściwie wszystko, czym jesteśmy. Jakie są nasze oczy, to, że mamy zęby, że mamy ręce, co robimy, jak pracuje nasza wątroba, jak pracują komórki. W tym DNA jest wszystko.
No spadło nam jedno DNA.
Dobra, nieważne, mam tego sporo i niech to sobie leży. Więc ten nasz kod decyduje o wszystkim i teraz mogę pokazać, jak to jest robione, że coś się z tym kodem dzieje. Tutaj mamy z tyłu linki, które nam pokazują DNA i RNA. Taka podwójna linka to jest DNA. Przykład. I teraz tak, mamy takie DNA w komórce. I tu są te pary zasad.
Po kolei ich 3 miliardy w każdej komórce. W naszych wszystkich komórkach jest tyle tego, że jakby to rozciągnąć, to od początku Układu Słonecznego do końca i z powrotem by się nasze DNA z wszystkich komórek rozciągało, także jest tego dużo. I jak ten kod jest czytany? To jest ciekawe. Mamy tutaj taką maszynkę w środku komórki, praktycznie białko, które się wszczepia w jakiś tam część tego DNA. To zależy od wielu, wielu czynników, gdzie się wszczepi, w którym genie. Ale najważniejsze jest to, że się wszczepia tutaj. To się nazywa polimeraza. Za pomocą helikazy rozszczepia sobie trochę te DNA i zaczyna czytać ten kod. I zaczyna sobie czytać ten kod. Zasada po zasadzie po kolei cyk, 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 cyk. A robi to bardzo szybko, 50 razy na sekundę, czy nawet 100 razy na sekundę. Tutaj czyta jeden kod i z drugiej strony buduje nam łańcuch RNA. Czyta jedną zasadę DNA, buduje nam jeden bit tego RNA. I tak się przesuwa, przesuwa, aż w końcu buduje nam taką łańcuch RNA, który sobie zaczyna pływać po komórce. mRNA, znamy to ze szczepionek Pfizera, no to było na tej zasadzie mniej więcej zbudowane. I te mRNA pływa sobie po komórce, aż złapie go inna maszyna komórkowa, białko, rybosom. Zaczyna go czytać i znowu zasada po zasadzie. I rybosom też produkuje, ale nie kolejny kod, tylko zaczyna produkować aminokwasy. Czyta trzy, tym razem trzy literki tego kodu, robi jeden aminokwas. Kolejne trzy literki kodu, drugi aminokwas. Kolejne trzy literki kodu i tych aminokwasów jest 20 rodzajów. I on sobie buduje taki polipeptyd. Taki polipeptyd ma od 30 do 10 tysięcy tych aminokwasów. Jest taki łańcuszek. I ten łańcuszek nie pozostaje prosty, tylko on się zaczyna jakoś formować, jakoś składać. Tu są siły międzycząsteczkowe. Jak to się w chemii nazywa, nawet nie pamiętam. Oddziaływanie kowalencyjne czy coś takiego. I to się zaczyna skręcać. I mamy skręcone białko. Takich białek jest w naszej komórce bardzo dużo. I ono się skręca, zależnie od tego, jaką ma funkcję, do czego służy. I to białko coś robi. Te białka robią różne rzeczy w naszym organizmie, mogą się nawet ruszać. Na przykład mamy białka kinetyczne, na przykład kinazy, one sobie chodzą po naszej komórce, dlatego że tu się dostaje jakaś cząsteczka, ona się skręca. Z drugiej strony się dostaje cząsteczka i się skręca i tak dalej, i tak dalej. I to jest pokrótce cały proces, jaki mamy w organizmie i które możemy zmieniać po to, żeby robić jakieś inne białka, które są nam do czegoś pomocne. Na przykład białko, które zwiększy nasze zdolności do Do oddychania pod wodą, przy wchodzeniu na górze, czy też po prostu białko, które pomaga nam w leczeniu jakichś chorób. No, zastosowania są takie, jakie mamy we wszystkich naturalnych organizmach.
Dobrze, dziękuję bardzo.
I teraz jeszcze mogę powiedzieć, jak się edytuje te geny, ale jeżeli nie będziemy przedłużać.
A dobrze, przepraszam. Nie, dobrze, jeśli proszę bardzo, dokończymy ten wykład.
I teraz tak, co my robimy, co my możemy robić? Mamy jakieś tam łańcuchy DNA, znaczy mamy łańcuch DNA i możemy robić coś takiego, że możemy, znaczy naukowcy to robią, my możemy to robić w Iławie dla celów badawczych, czy potem jakiś inny, możemy niszczyć jakiś tam gen. Czyli jak sobie nasz polimerazuś czyta gen i tworzy jakieś białko, my możemy ten gen zniszczyć, rozwalić, żeby tego białka nie czytał, żeby to białko było zdeformowane i od razu pożarte przez komórkę. I wtedy mamy wyłączony gen, który na przykład może powodować jakieś choroby. Został zmutowany, coś się źle dzieje, wyłączamy go, niszczymy, nie produkuje białek, albo produkuje jakieś złe białka, źle skręcone i wtedy to białko jest nieczynne. To jest jedna rzecz, którą możemy robić. Druga rzecz, jak mamy DNA, możemy w nasze DNA, czy powiedzmy w DNA szczura, dorzucać jakieś nowe kawałki DNA i wtedy on ma nową funkcję, albo ulepszoną jakąś funkcję. Możemy też zmieniać te geny, które to są tutaj, są mutacje. I no możemy to wszystko robić w Iławie, tylko potrzebujemy laboratorium. Na razie edukacyjnie, a potem profesjonalnie być może, no ale parę lat to potrwa. A i do tego wszystko mamy te polskie odczynniki, o których wspominałem. Wiem, że to jest wszystko trochę chaotyczne, to się nie da wytłumaczyć tej całej genetyki.
Dziękuję bardzo za ciekawy wykład i ciekawą lekcję, można powiedzieć, biologii, czy inaczej to jeszcze nazwać.
Dziękuję bardzo. Tak, to jest biologia. To jest biologia molekularna, komórkowa. A biologia syntetyczna to jest biologia plus inżynieria, czyli jak to zmieniamy, jak te DNA zmieniamy, jak budujemy nowe organizmy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.